Cześć, z strony Wiki Manka i teraz już mam skina założonego jak coś. I przez chwilę grałam bez nagrywania. Oczywiście z paręnaście godzin temu. Troszkę pokopałam, troszkę pozbierałam drewna i na coś trafiłam. Po pierwsze, na co natrafiłam. Teraz sobie muszę przypomnieć, na co <laughs> natrafiłam. Natrafiłam na dziurę w kopalni. Że kopałam, kopałam, a tam jest dziura, do której boję się wskoczyć. Mam nadzieję, że się nagrywa dźwięk. Okej, idzie. Skacz! Skacz. Bo mi tu przeszkadza, że tu nie chcę skakać. I jeszcze na coś natrafiłam. Muszę zobaczyć, czy jest tam cień, bo się boję. Daj wyjść! I w ogóle jest gościu z tym mieczem takim, no. Więc muszę go zabić wpierw. Gdzie ty jesteś, ty? To ty? A gdzie jest ten mieczem? Tam jest jeden. To jest ten. Gini ty! A i w ogóle pozabijałam kilkanaście zwierząt. Nie bij! No nie kryj się za sianem. Bo mi to nie pomaga. Bo mam to. Taką muszelkę. Łoboż. Się ciebie wystraszyłam, gościu. I za chwilę wam pokażę, na co natrafiłam. Tylko wypłynę stąd i pójdę do tego. Czemu ta ryba jest taka wielka? Gigantyczna taka, okej. Tutaj. Dobra, jest rano. Słyszycie? Słyszycie tą lamę? Patrzcie. Widzicie, co to jest? Nie wiem. No, słychać tego wieśniaka. Dzień dobry, panie wieśniaku. No, jak widzicie, mamy wieśniaczka. Oczywiście tego wyjątkowego akurat. Mogę się z tobą stradować przez ścianę, proszę cię. Tak, ty. Specjalnie go tu zacentegowałam. Zmień. Co możesz mi dać? O Boże. Nie mam emeraldów. Można coś jeszcze więcej? Dam ci muszelkę.
Okej. I świeczkę ci dam. Złapałeś świeczkę czy coś? Czy tak się nie daje? Żeby ci smutno. Nie za dużo. Trzymaj dwie świeczki. Bo to chyba sobie był twój ekwipunek, tak? Czy to był mój? Nie, to był mój, dobra. <laughs> Jestem głupia. Ale on wymienia tymi szmaragdami, a ja nie mam szmaragdów. Ale za to mam to. Mam siano, które już raz chyba dałam tej. No. I mam tylko tego pobranego, tego skina, no co był tu od razu, bo innych nie mam. Że się nie da. Nie wiem, skąd mam to w ogóle. I bardzo mi się podoba ten skin. I zapomniałam, co miałam zaplanowane. Zabić stwora już zabiłam. Zobaczyć do villagera też. Hałasuje on bardzo. Dobra, idziemy zwiedzić kopalnię. Tyle, że muszę zrobić nowy kilo, bo mi się kończy. A i poukładałam itemy. Sap. No chyba, że to skóra. To nie wiem. Mam już 5 sianka. To mogę zasadzić w wolnej chwili, której nie mam. A, chciałam zrobić dom różkami. Różyczkami. Mhm. Tyle, że za bardzo nie mam gdzie je postawić, bo tu się nie da stawić, więc... Skopię stąd. Za mocno skopałam. Idziemy. Boję się, że za chwilę będzie noc. I mi coś na twarz wskoczy.
Okej. Tu chcę kwiatka. Ej. Naprawdę? Naprawdę miałam kopalnię pod nogami? I ja o tym w ogóle nie wiedziałam. I dopiero widziałam, jak poszłam tamtędy. Naprawdę. <laughs> Tyle tajemnic. Mam kwiatka chociaż. Teraz tu jeszcze. A tu akurat nic nie ma. Nie, ten kwiat jest tu brzydki. Ten. I jeszcze tu. Łobo. Łobo, bo, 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 idę spać. Bo mi zjedzą wszystko. Mi się bardzo podoba mój skin. Myślę, że o. No pięknie po prostu wygląda. Można robić edity, w których jest mój skin. Znaczy, że takie edity na TikToka czy coś. Jest tu coś? Jest tylko słońce. Słońce takie gorące. <clears throat> Jeśli ktoś jest moim fanem, czy coś, zapomniałam, że to jest tu, to możecie robić jakieś editki. Takie na przykład Minecraftowe. Jeśli wolicie Minecraft, to napiszcie Minecrafter. Albo Minecraft po prostu. A jeśli wolicie Robloxa, to napiszcie Roblox. A jak chcecie czasami Roblox, a czasami Minecraft, to to i to. No. Więc ja będę wiedzieć. Jak ktoś mnie ogląda, to będę wiedzieć. Chociaż co chcecie oglądać. Bo mogę nagrywać Minecrafta i mogę Robloxa. Ja jestem mądra. Pam, pam, pam. Dobra, idziemy tam. Chciałam zrobić kill off, ale zapomniałam. Wracamy się. Czemu się nie da zrobić windy? I mam tak daleko do domu. <clears throat> No i mam 34 drewna. Ja chcę nowy kilof. Nowy miecz. Zrobiłam miecz? Okej, sobie wymienię. Łopata będzie tu, tu, tu. Wszystko jest potrzebne.
Układanko wszystkiego. To tu, to jest mi niepotrzebne, to też jest mi niepotrzebne, to też. To tu. A reszta do skrzyni. Troszkę świeczek muszę sobie odłożyć. Nie. Dobra, wszystkie muszę wziąć. A mięsko jedno muszę mieć. Dobra, mogę iść na wyprawę. <clears throat> Okej. Mogę iść na spokojnie. Dobra. Boję się, że coś mnie zabije. I że jak stąd skoczę, to też umrze. Umrę. Polska trudną być językową. Ja tu nie chcę umrzeć. Łoboż. To zaczęło spadać. Boję się, zrobię sobie ładne przejście. Drzwi muszę postawić. Tak. Żeby mi nic tu nie właziło. Musi być ładnie i legitnie. Schodzę do kopalni i nakopać trochę koksu. Dobra. Boję się, że spadnę. Muszę mieć drzwi, szybko leć po te drzwi, bo się boję, że mi się tam zwierzoki spawną. No, znaczy te złe zwierzaki. Muszę pilnować, czy jest dzień, czy noc. Bo nie umiem określić, kiedy jestem w kopalni, bo nikt nie umie określić, jak jest w kopalni. Bo przecież, bo jak niby określić, jak się jest w kopalni? O dobra, mam jedną parę drzwi. I mogę je tam postawić. Ale no chyba nie aż tak źle. Kopię łapką drzwi.
Dobrze, że to się nie zawaliło. Żelazo! Nie mam czym się ochraniać. Znaczy mam miecz. Ale się boję, że coś mi tu przelezie. Z byle jakiej strony. Czy to się nie zawali? Chyba nie. Czemu nie mogę tam postawić świeczki za daleko? Łoboż. Jeszcze jedna kopalnia. Czuję się zagrożony, uciekam stąd i tu nie wracam. Proszę. Mogę wrócić do domu. Boję się. Boję się. Jestem bezpieczna. Czuję się bezpiecznie, jest dobrze. Nadal jest dzień. To nieźle, że nadal jest dzień. Chcę więcej świeczek, bo mi się kończą. Z tego już nic nie zrobię. Milionowe od dźwięki. Zaś tego nie wzięłam. A co ja chciałam? A po co ja to wzięłam w ogóle? <laughs> Co mi to? Świeczuszki. Mam jeszcze troszkę tego węgla. Tak, mam jeszcze. To przepalę sobie to. Bardzo serdecznie bym dała. Okej. Okay. I zaczekam, aż się przepali. No ładne, no.
Okej. Mam 8. level. Okej. Mam coraz więcej rzeczy. Słyszałam owce. Wiem, spóźniony zapłon. <laughs> Owieczko, gdzie jesteś? Ło Boże. Zaś gady przyszły. Giń! Chodź. Nie myśl, że się ukryjesz. I ten wieśniak myślący, Łoboż, dwóch na jedną. No co wy, no. Idź. A po co w ogóle mi to? To. Ja na to nic nie przerobię, jak nie będę wiedziała na co. Więc kto chce, kto ma, jak, to możecie napisać, co z tego da się zrobić. Ja w tym czasie nazbieram sobie tego. Dobra, robi się ciemno. Daj mi te nasiona, człowieku. Muszę zasadzić, uciekać do chałupy. Idź, a nie. Pewnie będzie znowu za daleko. Mhm. Mogę otworzyć czat, ale tu nic nie ma. Tylko łóżko jest za daleko. Zrobię sobie chleb. Don't give up. Coś tam, coś tam, na, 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 na. O, tam jest owieczka. Ej, owieczka! Przecież mi na siano. Owca! Cześć, siano. Magicznie znikła. Patrzę się, czy nie ma żadnego zombie, który mógłby mnie zabić. Mieć na to ochotę. To psie mięso. Muszę sobie powiększyć teren farmy, bo to jest moja farma.
<clears throat> Musi być idealna. Pod każdym względem. Okej. Nie, tu już nie może być. Mogę to odtentegować, żeby nie było już. Nie no, jedyne jak mogę to zrobić, to zniszczyć. Zamiast łopatę, której cały czas używam. Pięknie. Będę miała taką długą kreskę, bo nie mam wiaderek. Natura. A, i robię sobie tu zboża tego. Bo czemu nie mogę mieć tylko jednej, no. Czemu muszę mieć tylko jedną, no. <clears throat> Dobra. I tu będzie stała kreska cukru. Będę miała dużo cukru. Albo dużo czegoś innego. Wziąłem to, a teraz chcę to wywalić. Gdzie to wywalić? To nieźle wywaliłam. Może rybę zjedzą. Może. Muszę zrobić miejsce, żebym mogła tu przechodzić ładnie. Możecie mi pisać wyzwania, choć raczej i tak ich nie zrobię, bo będę się za bardzo bała, ale co z tego? Dobra, mam takie długie coś. Tu też chcę, tu też. Zapomniałam, że można zrobić coś takiego. Dobra, mam ładne, brzydkie, ale co z tego? Mam jedzenie? Mam. To zjedz. Dobra. Chleby miałam zrobić. Chlebek, chlebek, chlebek. Czy mogę zrobić tak chlebek?
Bo mi się nie chce inaczej. Dobra, mam dwa chlebki. I w ogóle nie odpalałam tego, żeby mieć od razu skrzynkę, więc nie mam czegoś takiego jak rzeczy początkowe. Bo na początku nie mam nic. Schowam wszystko. A później pomyślę, czego potrzebuję. Nie umiem gwizdać. Dobra. Znowu słyszę owce, która mi tu nie przyjdzie z własnej woli. Więc... Gdzie jesteś, owieczko, bo i tak cię nie wezmę. Słyszę cię, owca, ale nie mam pojęcia, gdzie jesteś. Widziałam tu, że tu coś przebiega, ale nie wiem co. Chyba tego nie nagrywałam, ale że... Bo budowałam to, szłam w górę. No i byłam już na samej górze. Gdzieś tu było drzewo i ja na nie skoczyłam na drzewo, straciłam HP, a później tak jakoś dziwnie się obróciłam, że stałam tu, albo tu, tutaj, albo tutaj stałam i tak prawie spadłam, prawie, więc bym umarła całkowicie. Znowu! On chyba śpi. Nie mam miecza. Najważniejsza rzecz, to jest potrzebna za każdym razem? Miecz. Ja potrzebuję już dwa. Bo wtedy się czuję bezpiecznie. Choć i tak mało bezpiecznie, bo wszystko do mnie może podlecieć i mnie chcieć zabić. Giń. Choć ty już nie żyjesz, ale co z tego? Jeszcze się utopiłeś. Ło Boże! Idź!
On chyba padaczkę ma. Ej, gościu, padaczkę masz? Ej. Zaprzyjaźniłeś się z ryba. Drugi też ma padaczkę. Obydwaj mają padaczkę. To trzeba tylko ubić. Chodź, to cię ubiję. Ej. Nie podpływaj do mnie! I zaczął się kręcić i go zabiłam. Gościu. Jak ja podpłynęłam, to akurat stracisz wszystko, padaczkę całą. Mogę ja tu jedną z ryb? Zatłukę cię. Bo nie mam co z wami robić. I co dostałam? Ryby. Chodź. Nie! Nie wiedziałam, że z ryby może kość wypaść. Ale to chyba dlatego, że mam chyba odpalone itemki z mobów. Albo z bloków. Przypadkowo to rozwaliłam. Naprawdę. Kolejne trzy. Później to zasadzę. Ale chociaż nie muszę zabijać szkieleta, żeby oswoić pieska, którego no na razie nigdzie nie ma. Dobra. Ten film będzie krótki jak na te wszystkie filmy, które nagrywam. Ale ja się z wami żegnam. Może już zacznę nagrywać kolejny albo coś. Ale na razie nie mam za bardzo co robić, więc jak będę miała co robić, to wtedy będę nagrywać. I teraz mogę nagrać Robloxa w tym czasie, kiedy ja nie będę nagrywać, no. Bye! Każdy na YouTubie w Minecrafcie robi coś takiego, jak się żegna, więc bajo, bajo, bajo.